Usiądź wygodnie, zamknij oczy. Pozwól swojemu ciału znaleźć najwygodniejszą pozycję, taką, w której poczujesz się stabilnie i bezpiecznie. Weź głęboki wdech przez nos. Zatrzymaj powietrze na krótką chwilę, a potem powoli wypuść je ustami, jakbyś wypuszczał, wypuszczała wszystko, co już nie jest Tobie potrzebne. Wdech przez nos, zatrzymaj i powolny wydech przez usta. Pozwól, aby z każdym oddechem Twoje ciało stało się coraz cięższe, a myśli coraz spokojniejsze. I jeszcze raz. Głęboki wdech, zatrzymanie i długi, miękki wydech. Skieruj swoją uwagę ku górze. Nad Twoją głową świeci złote światło. Czysta, boska energia wszechświata. Wyobraź sobie, że to światło powoli spływa przez czubek głowy, wypełniając całe ciało, głowę, gardło, serce, brzuch, biodra, nogi, aż do samych stóp. Czujesz teraz, jak jesteś połączona, połączony między niebem a ziemią. Tu, w tym miejscu, w tej chwili stajesz się żywym mostem pomiędzy tym, co ziemskie, a tym, co duchowe. Pozwól sobie na kilka chwil w ciszy, aby odczuć to połączenie. Stabilne, piękne i święte. Za chwilę wspólnie wkroczymy w nowy rok numerologiczny, nowy cykl, nową podróż, nową możliwość dla każdego z nas. Oddychaj spokojnie. Zaufaj, że to, co ma się pojawić, już czeka na ciebie po drugiej stronie tego progu. Dziś razem otwieramy bramę do nowego rozdziału.
Przywołaj w swojej wyobraźni mijający rok. Zobacz obrazy, chwile, doświadczenia. Może pojawią się twarze ludzi, wydarzenia, emocje, lekcje. Z wdzięcznością weź je do swojego serca. Wszystko to było częścią Twojej drogi. Teraz wyobraź sobie, że w Twoich dłoniach pojawia się świetlista kula. Do tej kuli możesz włożyć wszystko, co już chcesz zostawić za sobą. Ciężary, zmęczenie, niespełnione oczekiwania. To, co nie należy do Twojej dalszej drogi. Kiedy poczujesz, że kula jest pełna, podnieś ją ku niebu i pozwól, by rozpuściła się w świetle. Oddaj stare doświadczenia wyższej energii, by zostały przetransformowane w mądrość i lekkość. Wyobraź sobie, że stoisz teraz przed mistyczną bramą. Jest ozdobiona światłem, symbolami i kolorami. Pozwól swojej wyobraźni pokazać Ci tę bramę tak, jak ją czujesz. To brama nowego roku numerologicznego. Weź teraz głęboki oddech i przygotuj się, bo zaraz przejdziesz przez tą bramę.
Zobacz przed swoimi oczami, jak brama się otwiera. Powoli. Przyglądaj się, jak wygląda. I kiedy będziesz gotowa, gotowy, zrób pierwszy krok, zostaw wszystko za sobą i przejdź przez nią. Po drugiej stronie wita Cię zupełnie nowa przestrzeń. Jasna, pełna potencjału, wolna od ciężaru przeszłości. Tutaj zaczyna się Twój nowy cykl. Poczuj w swoim sercu, że wchodzisz w nowy rozdział życia. Zaufaj, że wszechświat prowadzi Cię w zgodzie z Twoją ścieżką duszy. Zobacz w tej nowej przestrzeni, co na Ciebie czeka. Jakie nowe możliwości, sytuacje. Być może pojawia się tam świetlista postać. Może to być przewodnik duchowy, anioł, wasza wyższa jaźń albo symboliczna energia nowego roku numerologicznego. Ta postać podchodzi do ciebie i wręcza ci dar. Może to być symbol, słowo, obraz, dźwięk albo energia, którą czujesz w ciele. Ten dar jest przesłaniem na nowy rok. Jest kluczem, który będzie cię prowadził w nadchodzących miesiącach. Pozwól sobie w ciszy odebrać ten dar. Zaufaj temu, co przychodzi. Nawet jeśli to tylko odczucie, kolor czy emocje. Nie neguj tego, nie zastanawiaj się nad tym, tylko przyjmij to, co przychodzi. To jest Twoje osobiste przesłanie.
Teraz połóż dłonie na sercu. Poczuj wdzięczność za dar, który otrzymałaś, otrzymałeś. Z serca wyślij w przestrzeń jedną jasną intencję na nowy rok numerologiczny. Może to być słowo, uczucie, pragnienie, energia, którą chcesz przyciągnąć do swojego życia. Zobacz, jak ta intencja przybiera formę świetlistego nasionka, które wsadzasz do ziemi Twojego serca. Zaufaj, że przez cały rok będzie ono kiełkować i wzrastać, wspierane przez światło, miłość i mądrość wszechświata.
Weź teraz 3 głębokie oddechy. Przy każdym wydechu poczuj, jak Twoje ciało staje się coraz bardziej obecne tu i teraz. Porusz delikatnie palcami rąk i stóp. A kiedy będziesz gotowa, gotowy, powoli otwórz oczy, zabierając ze sobą dar i światło nowego roku. Nowy cykl właśnie się rozpoczął. Witam Was w nowym roku numerologicznym.